Wiek XVI. Karabaj. Region górskiego Karabaju zostaje zaatakowany przez Hiszpanów, którzy chcieli założyć tam swoją kolonię. W wyniku ataku, który został przeprowadzony na jedną z lokalnych wiosek Tutumanczu, zabita zostaje rodzina Vincena, który był jednym z członków plemienia. Podczas gdy ten poszedł polować na zwierzynę przy użyciu piły mechanicznej, jego wioska została rozkradziona i puszczona z dymem. Vincent, będąc rozgoryczonym i pragnąc zemsty, zebrał różnych opryszków i rzezimieszków z całego regionu i wraz ze swoim wujem Tutemanechomanchem, który był mnichem, założyli kompanię piracką. Z desek, które pozostały z rozwalonej wiochy, budują oni łajbę, którą nazywają Krakenem. Vincent dla niepoznaki przyjmuje imię Vincent, po czym ruszają w rejs. Po tym wszystkim rozpoczynają polowanie na hiszpańskie statki, na które przeprowadzają abordaże pod piracką banderą. W trakcie rejsu dowiadują się o dystancji Hauptwachów, władającej Hiszpanią, która wyznaczyła za ich głowy 100 kg złota i 200 litrów rumu. Kapitan postanowił, że sam rozprawi się z opresyjną władzą. Płyną więc do Republiki Bananów, gdzie pojedynkują się z jezuitami wyposażonymi w miotacze ognia, będącymi na usługach papieża, sprzyjającego Hauptwachom. Po bitce z szalonymi zakonnikami szturmują piramidę ze złota zbudowaną przez niewolników z Karabaju, w której swą siedzibę mają Hauptbachowie. Po drodze umiera wuj Tutemanechomanchem, który chcąc odgonić pająki pochodnią podpalił se włosy i w efekcie się swajczył. Piraci wdzierają się do pałacu i wpadają z buta do komnaty wielkiego arcyksięcia. Był nim konkwistador i samozwańczy tyrana, do tego troglodyta Pedro González Fernández von Sanchez. Zostaje zamordowany przez Vincenta, który w jego komacie znalazł mistyczny artefakt ze starożytnej Białorusi, czyli złotego ziemniaka, wykonanego ze srebra. Vincent i jego kompania wraca do Karabaju na gruzy swajczonej wioski, gdzie zakopują złotego ziemniaka w ziemi. Magiczny ziemniak sprawia, że w miejscu dawnej wiochy wyrasta miasto w całości ze złota, które nazwane zostaje Eldorado i staje się stolicą nowej, wolnej republiki piracko-kupiecko-żydokomuno-anarchokapitalistyczno-aborcjo-socjalistyczno-ludowej.